Pan Robert?
Dobry. Tak.
Ja dzwonię z ogłoszenia fajerwerki. Ogłoszenie aktualne?
A o które chodzi?
No, obojętnie, potrzebuję jakieś petardy na Sylwestra.
Ale petardy, wyrzutnie, bo nie wiem dokładnie, o co panu chodzi. <laughs>
No, ja nie wiem, ogólnie... Kurde, no jak to panu powiedzieć? Moje dzieci bardzo lubią petardy, no to postanowiłem w tym roku na Sylwestra coś lepszego kupić.
Mhm. Znaczy ogólnie jakby pan wszedł, bo ja już mam w sumie wszystko spakowane, ale jakby pan wszedł na naszą stronkę, tam są wszystkie fajerwerki wystawione po prostu i sobie zobaczył, wybrał i byśmy się mogli ewentualnie spotkać.
Mhm. Ale ja tak bym chciał... Mhm. No dobra, jakieś, nie wiem, jakieś rakiety.
Na takie zasadzie.
Tylko szybko, no bo kurde, jeszcze na Sylwestra chcemy puścić.
To niech pan wejdzie na stronę www.
Nie, ja nie mam internetu, proszę pana.
Mhm. To rakiety, no to tak, no jeżeli chodzi o rakiety, no to mam tak,
Ale takie konkretne, konkretne, żeby jebło tylko raz. Konkret.
trzy wyrzutnie, na przykład 64 strzały.
Może być, coś konkretnego.
No mam tak, mam wyrzutnie po 105 zł 64 strzały, mały kaliber,
Dobra, powiem inaczej.
albo za 220, jeszcze większy.
Potrzebuję petardy takie, potrzebuję takie, wie pan, petardy, bo powiem panu tak prawdę, jak chłop chłopowi. Jak chłop dla chłopa.
No.
Potrzebuję coś, żeby pizło konkretnie, bo to... Żartowałem z tym Sylwestrem. To... Potrzebuję sąsiadkę nastraszyć, wie pan? W klatce chcę coś pierdolnąć, takiego konkretnego.
Czyli hukówki po prostu, bo on potrzebuje.
Żeby też zadymiło całą klatkę, potrzebuję coś.
<laughs> Żeby zadymiło.
Żeby sąsiadka oknem wychodziła, rozumie pan?
No, wolę nie wiedzieć. Znaczy ogólnie jeżeli chodzi o dymy, no to świece dymne są. No hukówki, petardy hukowe.
Nie, to ma być taki huk konkretny, ona wyjdzie na klatkę, a tam dym. Wie pan, ja jej to pod drzwi rzucę. Bo jej pies mi narobił na wycieraczkę i ona powiedziała, że ją to nie obchodzi.
A to nie wolno.
To ja jej też narobię na wycieraczkę. Tylko inaczej.
No.
Ja wie pan, ja jestem psychol, ja jestem człowiek nienormalny i ze mną się nie zadziera, ona powinna wiedzieć.
No i, no ale co ja mam do tego?
No i ja potrzebuję, żeby pan mi pomógł, coś konkretnego, jakiegoś takiego, wie pan. Big, big, jakieś petardy big.
No hukówki to ewentualnie jak one się nazywały?
Hukówka to nie, hukówki nie, bo ona głucha, ja potrzebuję coś, żeby ona się naprawdę wystraszyła. Jak będzie
No jak jest głucha, no to co? <laughs>
trzeba, to wrzucę jej do domu. Tylko musi mieć drzwi otwarte.
No nie wiem, ja ogólnie nie chcę wiedzieć, co pan będzie sobie z tym robić. No niech pan się określi, co chce i panu powiem, czy mam, czy nie.
A jest opcja, żeby pan przywiózł i pan to podpalił? Bo ja to się boję, że mi w ręku piźnie, no.
Co? No i bo oszalałeś, człowieku. Nara.
Słucham?
To ładnie.
Halo, Łukasz?
Tak?
No, ja zaraz będę u ciebie, tak? Już dojeżdżam już dojeżdżam. Do Komprachcic.
Ale gdzie?
No do Komprachcic. Dojeżdżam już. Zaraz będę u ciebie.
Ale z kim rozmawiam?
Słuchaj, trzymamy się planu działania, tak? Robimy tak jak mówiliśmy. Łukasz.
No nie za bardzo <laughs> wiem, z kim rozmawiam, więc ciężko. Nie wiem, czy to jest jakiś dowcip noworoczny, czy...
Nie no, Łukasz, nie mów, że się wykręcasz teraz. Ja jadę, stary, 5 godzin do ciebie.
Mhm, ale skąd?
Co?
<laughs> No skąd 5 godzin?
Ja z Gdańska jadę.
Mhm.
To jak, stary? Dogadamy się czy ni chuja?
No ale nie wiem, z czym mielibyśmy się dogadać.
Dobra, trzymamy się planu działania, tak? To ja jestem za jakieś 20 minut u ciebie. 23 km jeszcze mam.
Mhm.
No i działamy, działamy. Ekipa jest czy nie ma?
Nie ma.
Nie ma ekipy.
Mm-mm.
No to we dwóch działamy. Dobra, to ja będę zaraz.
Dobra, a to naprawdę o co chodzi?
Ty, bo ja jadę z córką do ciebie, tylko ona nie może się dowiedzieć, o co chodzi. Okej?
Dobra, a z kim naprawdę rozmawiam?
No wujek, wariacie! Wujek, wariacie, słyszysz? Wujek!
Słyszę. No.
Nie poznajesz mnie? Gabryśka Bąk z tej strony.
Nie. <laughs> Gabryśka Boł.
Wariacie! Wariacie! No, to my zaraz będziemy, to wstawiaj wodę na herbatę i robimy zadymę w domu. My wjeżdżamy do ciebie z drzwiami. Dobra?
Dobra.
Dobra, to trzymaj się i czekaj na nas. Pa, pa.
No okej, pa, pa.
Dzień dobry, pan Andrzej.
Tak.
Dzień dobry, proszę pana, ja chcę kupić kiszonkę z kukurydzy u pana.
A, no dobrze, może pani kupić.
To znaczy, to tatuś chce kupić, tylko że tatuś nie może rozmawiać, bo mu dzisiaj u dentysty ząbki wyrywali i on nie może mówić i ja mówię za tatusia dzisiaj.
A no to dobrze, dobrze. No a ktoś widział to ogłoszenie, tak?
Tak, tak, bo tacie jeszcze krew z pyska leci i on nie jest w stanie rozmawiać i ja mówię, chyba że ja dam tatusia, ale pan go nie zrozumie wcale.
No to proszę podać tego tatusia do telefonu.
I tato, pan chce z tobą rozmawiać i ten pan taki fajny chłop jest, wiesz, tak słyszę.
No, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, no, tfu. Ja zainteresowany jestem kiszonką z kukurydzy.
A no to proszę przyjechać, obejrzeć i jeżeli pan jest zainteresowany, to może, to jest kiszonka do kupienia, także tutaj nie ma problemu.
Tfu. Proszę pana, trzymaj
Słucham?
Trzyma.
I tata nie może, mu leci krew z pyska jeszcze. I to ja muszę mówić. I co pan mówił?
Że zadzwońcie jutro i możemy porozmawiać, możecie kupić te kiszonki, jeżeli chcecie.
Ale jutro to dla taty będą wsadzać szufladę do buzi. Sztuczne zęby.
No dobrze, dobrze.
Co tam się dzieje, proszę pana?
Nie, nic się nie dzieje. Chcecie naprawdę kupić tę kiszonkę, czy nie?
No tak, chyba nie na niby, proszę pana, kochany. A pan będzie moim nowym wujkiem, jak przyjedziemy?
Tak, możecie z wujkiem przyjechać.
A nie, nie, ja chcę, żeby pan był moim wujkiem nowym.
Halo.
Halo?
To ładnie, jak oni w szoku tam. <laughs>
Dzień dobry, pani Kamila.
Dzień dobry, tak, przy telefonie.
Proszę pani, my chcemy kupić kosiarkę
Bańki.
puszczającą bąki, tak.
Super, nie ma problemu.
I proszę pani, <coughs> proszę pani,
Tak?
i może nam pani sprzedać taniej, bo babcia tylko 2 dychy dała i ja mam swoje 5 złotych. Za 25 złotych pani sprzeda nam, proszę.
Sprzedam za 25.
Jest, super. A to ja dam pani buzi. Ja dam pani buzi, jak przyjedziemy.
Super.
I Tata mówi, że my mamy 23 kilometry do Opola i wtedy i my do pani przyjedziemy i w tym tygodniu chyba.
Tak.
Cholera, nie wiem kiedy.
Dobrze. Dobrze, nie ma problemu.
A pani kiedy pozwala nam przyjechać?
Ja jestem cały czas. Możecie przyjechać, kiedy chcecie.
I to pani powiedziała, że mamy przyjechać dzisiaj.
Dzisiaj? <laughs>
Po kosiarkę puszczającą bąki. Tak, dzisiaj.
Powiedz tatusiowi, że jutro.
I tak pani mówi, że za 20 minut możemy przyjechać.
To ładna kosiarka puszczającą bańki.